Witam bardzo serdecznie. Z tej strony Michał Nowicki, Pasieka Kresy. Krótki tylko filmiczek taki pokazujący, jak to my wędrujemy. Dzisiaj akurat sam, brat w pracy. No, także sam to pakowałem. Tutaj troszkę powietrza brakuje, ale zaraz na stacji dopompujemy. Stoi autko. Nasz jeepek świetnie się sprawdza na pasiece. A jeszcze tu trochę pszczół zostało, byliśmy na gryce. Teraz trzeba to zwieźć. 18 rodzinek, każdy ul spięty, rzędy przypięte wzdłuż i w poprzek do przyczepy. Na takim tandemie nam się mieści 18 uli, także troszkę pracy było. A spięcie, załadowanie uli to tylko godzina 40 samemu, więc szybko to idzie. Jeszcze jutro drugi kurs o tej samej porze, bo jeszcze 18 rodzin zostało i zaczynamy tych rodzin karmienie zimowe. Co trzeba połączyć, to łączymy. Co zostaje do zimy, to zostaje. Także tylko tyle. Jutro może coś więcej nagram. Do widzenia. Życzę dobrego dnia. Cześć.